To jest telewizor Blaupunkt trzydzieści dwa cale, kupiony w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w sklepie Euro R T V A G D. I jak się na niego patrzy na wprost, na ekran, to wszystko wydaje się w porządku. Ale wystarczy trochę się odchylić i obraz blednie, kolory bledną, zmniejsza się kontrast i szczegóły są słabo widoczne. Tutaj twarz jest wyraźna, widać no, rysy twarzy, zmarszczki, kontury i tak dalej. Natomiast kiedy się patrzy z boku, to oprócz tego, że kolory są blade, to twarz wydaje się taką papierową maską. No to właśnie jest brak tego, brak szczegółowości obrazu. A na zgłoszoną reklamację sklep Euro i serwis Blaupunkt odpowiedzieli, że wszystko jest w porządku, że oni nie widzą wad, że tak ma być, że taki jest typ tej matrycy. No więc gdyby ktoś miał zamiar sobie kupić taki telewizor, to dobrze by było, żeby wziął pod uwagę ten fakt. Serwis odpisał, że ten typ matrycy tak ma i oni nie widzą problemu. Nie widzą też powodu, żeby zwracać gotówkę. Według Blaupunkta i serwisu firmy U M C bodajże oraz według sklepu Euro R T V A G D no po prostu wszystko jest dobrze. A ja wydziwiam i nie mam racji. No to tyle.